Witam wszystkich. Dzisiaj będzie podsumowanie lutego. Dnia 30 stycznia skończyłam Pannę z lwem. Jak widać, kolory są całkiem dobre. Moje obawy, że coś się nie zgadza z kolorami, chyba były nieuzasadnione. Ten zestaw pochodzi z firmy Artulio. Miał 26 kolorów, a wymiary to 30 na 40. Gdy go skończyłam, mój syn wylosował mi numerek do kolejnego wyklejania. Wylosuj jedną kartkę. Tu pokaż. Co tam mamy? Piąteczka. Zestaw numer 5 to są zebry. Tak będą wyglądać. Nie ma dużo kolorów, okrągłe diamenciki. I będą to takie zebry, ale w międzyczasie wjechał mi jeszcze jeden projekt ponadmiarowy, dlatego że chciałam go jak najszybciej wykonać. Znaczy był to bukiet kwiatów zakupiony w Action. Rozmiar to 40 na 60. Już tego obrazka nie mam, wstawię zdjęcie. I skończyłam go 13 lutego. Miał 40 kolorów. W obecnej chwili jest już przekazany jako prezent. Do tego projektu już wszystko jest uszykowane. Mam tutaj wszystkie kolory. Jak widać, jest ich 24. Wszystko. Mam już karteczkę z rozpiską. Ten obrazek ma 30 na 40 i będę go teraz wyklejać jako następny. Jak widać, jeszcze nie jest uszykowana siatka, ale to nic, to chwila, moment i sobie po prostu zrobię odpowiednie sektory. Jeżeli chodzi o mozaikę diamentową, to poczyniłam zakupy. Mam dwa małe i jeden duży obrazek. Pierwszy z małych to jest taki słodziak.
A drugi to też słodziak, ale taki. To są małe zestawy, 30, ten ma 30 na 30, a ten drugi ma 30 na 40. Mam jeszcze jeden większy, zakupiony w jakimś tam chińskim, nie wiem co w ogóle. Taki ładny, wymiary 40 na 50, kosztował 34 zł. Zobaczymy, co z tego będzie. Na pewno nie będzie tak szczegółowy jak tutaj, ale jest ładny, kolorki również ma ładne. Wiadomo, już były otwierane. Widać, że nie jest tak źle. I oczywiście to są diamenciki okrągłe, tak? Jak zwykle cała instrukcja. I jeżeli chodzi o miesiąc luty, to w bzach nie zrobiłam ani jednego krzyżyka i jest mi z tym dobrze, pomimo że wiem, że same się nie zrobią. Także one sobie wiszą i czekają na swoją kolej. Jeżeli chodzi o parę młodą, to troszeczkę popracowałam nad nim. Niezbyt wiele, ale dokończyłam tutaj, tutaj, tu troszeczkę. Z tej strony nie za bardzo to widać, więc przejdę z drugiej strony. Tak, tutaj już troszkę widać, że popracowałam szarym i białym. Nie ma tego dużo. Kolejną pracą jest czarodziejka z Marsa. Tutaj troszeczkę popracowałam, ale nie mam zbyt dużego przyrostu, dlatego że tutaj jest straszna pikseloza. Cały tył jest tak poprzeciągany, <laughs> ale chyba po to są zapasy nitek. Już Wam pokazuję. Proszę zobaczyć, co tutaj się w ogóle wydarzyło. To nic. Troszkę popracowałam. Oj! No. Są tutaj krzyżyczki. To jest kanwa 11, więc krzyżyki są duże. Już nie mogę się doczekać, aż zacznę robić jej twarz, ale zanim twarz, to jeszcze tutaj, to wszystko to jest dużo, dużo, dużo pracy. Na pewnej z grup biorę udział w zabawie Zakładkowy Rok i wykonałam zakładkę na miesiąc luty, czyli Belle. Jest to wzór z Pinteresta, troszkę przerobiony, dodatkowo jeszcze są róże. Jest to wykonane na kanwie 14 CT, z tyłu podklejone taką gąbeczką jakby.
Tutaj niestety nie wiedziałam, jak to zakończyć. I jest, no, klej widać, odbija się tak. Zabezpieczyłam klejem, jakby nie patrzeć, to jest dla dziecka. Myślę, że kolejna zakładka będzie już lepiej wykończona, bardziej się postaram. Już mam małe doświadczenie w tym, ale coraz lepiej będzie. Mi osobiście ta zakładka się bardzo podoba. Może troszkę usta bym zmieniła, ale ogólnie wyszywało się ją szybko, miło, przyjemnie, pomimo że jest tu dużo backstitcha. Ja osobiście się już polubiłam z tym backstitchem, nie jest dla mnie on taki straszny. I właśnie na dowód tego <laughs> pokazuję jeszcze kolejną pracę wykonaną w lutym. I są to kwiatki z ogrodu. Jest tutaj backstitcha bardzo dużo, krzyżyków mało, ale efekt jest naprawdę fajny. Jest to zestaw zakupiony z Coricamo. Wykonywałam go przez kilka dni, będąc na wyjeździe u teściów. Wiadomo, nie jeździ się po to, aby wyszywać, no ale niestety pogoda nam nie dopisała, więc siedzieliśmy w domu i wieczory sprzyjały do tego, żeby sobie coś tam dziubać. Ja jestem zadowolona z efektu, naprawdę są takie małe, a takie śliczne te kwiatuszki. Każdy z nich nadawałby się na osobny obrazek, no ale miałam taką kanwę jedną, więc wyszyłam tak, jak było w zestawie. To kółko jest trochę krzywe, ale za to wszystko mi się tu podoba. I kolorki. Na początku myślałam, że te szarości tutaj, że nie będą pasować, ale jak tak patrzy się na to z pewnego oddalenia, to ma to swój klimat, fajnie to wygląda. Tutaj mamy pozostałości po zestawie. Widać, zostało bardzo dużo nici. Na pewno na drugi odszyw starczy, a pokusiłabym się nawet o stwierdzenie, że i na trzeci. Tych krzyżyków jest naprawdę mało, a muliny, no jak widać, jest dużo. 22 kolory. Jest to zestaw z Coricamo, Flowers from the Garden. Jak widać, mamy tutaj 4 obrazeczki. Tutaj mamy numerek, gdyby ktoś był zainteresowany tym zestawem. Nie wiem, ile za niego dałam, ale na pewno niezbyt dużo. Tutaj mamy duże kolorowe schematy, jeszcze igiełka przypięta. Tutaj zrobiłam dokładnie tak jak na schemacie. Tak sobie też rozmieściłam.
Ta informacja a propos kolorów i symboli, że wyszywamy trzema nitkami krzyżyki, a backstitch jedną. Fajnie jest pokazane, nie trzeba było się domyślać, ile nitek i w ogóle. Jest to nitki są chyba Madeira, jeżeli dobrze kojarzę. Nie wiem, czy tu gdzieś jest napisane, jest taka informacja. Nie, chyba nie. Nie pamiętam, jakie tu są nici, ale te nici wcale takie super nie były. Rozdwajały się, miałam problem, żeby je nawlec na igłę. Nawet pojedyncze włókno po prostu się rozdzielało. Mimo wszystko wyszywałam krótkimi kawałkami, było trochę lepiej. Tutaj tak tych krzyżyków nie ma zbyt wiele, ale efekt jest naprawdę fajny. Tutaj mamy schemat papierowy, a tutaj dla porównania już wykonana praca. Ja jestem zadowolona z efektu. A jeszcze taka sprawa, jak widać są nieobrobione brzegi, a to dlatego, że moja mini maszynka się popsuła i nie wiąże mi nitki od spodu. Ale jak już mówiłam, byłam na wyjeździe u teściów i moja teściowa zrobiła mi super prezent. Dostałam maszynkę do szycia. Nie wiem, co zrobić z tą starą, bo ona niby działa, ale ja nie potrafię jej naprawić, także może ktoś by ją chciał, to w opisie podam maila i może ktoś ją zechce. Kolejnym projekcikiem, który ukończyłam, jest pierwsza część królisiów. Jest to zabawa również na grupie facebookowej, sal wiosenny. Jest tych królisiów chyba z 6 obrazeczków, nie jestem pewna. Pierwszy, jak widać, jest już ukończony. Kolorki dobierałam sama. Jestem zadowolona z efektu, dlatego że stworzyłam sama blenda. Ten króliś nie jest bez blenda, a ten już jest z blendem. Może tego tak nie widać, ale tutaj pomieszałam dwa odcienie tego beżu i dzięki temu ten króliś, no po prostu widać cień tak jakby na nim, tak? Widać tą różnorodność, a ten króliś ma biały i szary kolor i tego w ogóle nie widać, tych przejść kolorów. Także tu jestem zadowolona. Jest to kanwa 18, Kolory, jak mówię, dobierałam sama na podstawie obrazeczka, który otrzymałam. Tutaj mam drugą część, jest tutaj króliś również zaczęty. Jeszcze nie widać za bardzo, co to jest, ale to będą dwa królisie, które bawią się dmuchawcami. Jest to kanwa 18, mam jeszcze spory kawałek, więc przepraszam za to, że jest taka wygięta, ale jest w ciągłym użyciu. Więc jeszcze mi się zmieszczą tutaj na pewno te królisie. Także mam jeszcze to do wykończenia. No, myślę, że nie będzie tak źle. Tutaj tło robi się półkrzyżykiem. Wzór jako PDF, więc fajnie, można sobie to wydrukować. Jest sporo backstitcha, ale jak już mówiłam, ja już się do niego przyzwyczaiłam i chyba go polubiłam. Niestety moje plany poszły w niepamięć, dlatego że miałam losować te zestawy. Tutaj mam numer szósteczkę, wcale go nie wylosowałam, tylko po prostu z premedytacją wyciągnęłam go z szafki i wiedziałam, że chcę go wyhaftować. Jest to zestaw na 14 CT, dwoma nitkami. Jest to kanwa z nadrukiem. Już troszeczkę zaczęłam. Jeden wieczór nad tym siedziałam. Tu jak widać, o, wszystko się wysypało ładnie. Tak ma wyglądać. Jak widać, ma sporo backstitcha. Tutaj mamy piękny wzór, duży, kolorowy oraz całą rozpiskę. Jest troszkę pognieciony, bo był tamborek założony, ale tak, troszkę wyhaftowałam. Tu z tyłu będzie lepiej widać. Także troszeczkę w ciągu jednego wieczoru. No jestem zadowolona, bo sporo przybyło. Kolorki też są takie piękne, elektryzujące. Ten czerwony, pomarańczowy, ładnie to będzie wyglądało. I fajnie, że jest to kanwa z nadrukiem, bo szybko idzie po prostu. Ten obrazek też nie jest zbyt wielki. I jak skończę, to będę pokazywać proces prania, bo sama jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wszystko wyglądało. Czy nic mi nie zafarbuje. Jakby nie patrzeć, mamy tutaj jasne kolory, ten beż, biały, a obok jest czerwony. Do tego jeszcze ta kanwa z nadrukiem, nie wiem, zobaczymy. Także to sobie tam pomalutku będę dziubać. Tutaj mamy piękne kolorki. Nie wiem, co to za... jaka to firma jest tych nitek, ale są fajne. Fajnie się wyciąga te niteczki, ładne kolorki. Tutaj mamy też na tym organizerku fajnie opisane. Po pierwsze jest numer, więc pewnie jakiś DMC. Po drugie mamy ile mamy Chyba z jednego metra, chyba to jest pół metra? Nie wiem, jak to określić, nie mierzyłam tego, tak? Ale mamy tutaj jedno pasmo, pół pasma, cztery pasma, także fajnie. Są igiełki, określone CT. O, tutaj też super to wygląda. Od razu mamy kolory oznaczone. Także ten organizer mi się bardzo podoba. Będę tworzyć tą sówkę, no jest śliczna. Już gdzieś ją widziałam u kogoś w odszywie, ale nie jestem w stanie powiedzieć gdzie. Czy to było gdzieś na Facebooku, czy na Instagramie, czy gdzieś na jakimś filmiku. Nie mam pojęcia, nie pamiętam. Także to sobie będę dalej dziubać. W lutym usiadłam też troszeczkę do poduszeczki z koralików. Nie zrobiłam dużo, bo chyba tylko raz nitkę ucinałam, ale pomalutku przybywa. Na pewno gdybym miała wszystkie koraliki dobrej jakości, to ta poduszeczka byłaby lepsza, bo na przykład te białe są, no widać, że są krzywe, jedne większe, drugie mniejsze. Ale to miało być na próbę. Przepraszam za to, że to jest takie pogniecione, ale nie będę tego prasować, bo jak widać kształt od tamborka jest. Także to na tamborku sobie jest. Ze względu na to, że mam coraz więcej małych projekcików, to zakupiłam sobie dwa tamborki. Jeden w Tedim, drugi w Kiku. Teraz zauważyłam, że jest dużo właśnie tego typu artykułów. I te tamborki może nie są to super ekstra jakościowe, ale za ten mały dałam tylko 5 zł, a za ten duży, jak tutaj widać, 8. No nawet jeżeli ja nie będę go używała do haftowania, no to mogę go ładnie ozdobić i użyć go jako ramki. Także uważam, że te pieniądze wcale nie są stracone i na pewno go wykorzystam. Także mam takie zakupy. Kupiłam sobie taki plastikowy organizerek z fajnymi szufladkami. One się całe wyciągają dopiero po jakimś czasie, tak? Bo tu jest haczyk. Mamy 9 szufladek, dość pojemnych, jakby nie patrzeć. I fajna sprawa jest taka, że one mogą się łączyć, te szufladki. Można sobie dokupować różnego typu i je łączyć. Są tu takie wgłębienia. Ja mam na razie jedną.
Chcę przeorganizować moją mulinę, bo bardzo dużo miejsca zajmuje, a tak naprawdę nie mogę się w tym odnaleźć. Więc postaram się do tego wszystko upchać. Nie mam dużych zapasów, dlatego że coraz częściej sięgam po gotowe zestawy, a nie tylko schematy. Tutaj w jednej szufladce mam zamki błyskawiczne. Może kiedyś coś uszyję, nie wiem. Po prostu zakupiłam i niech sobie będą. Mi się ona podoba. Dałam za nią 30 parę złotych, ale ona nie jest z cienkiego plastiku. To jest fajny, gruby plastik. Te szufladki też nie są, że one się zaraz połamią. Mam nadzieję, że jak już wszystko sobie posegreguję, bo to na pewno dużo czasu zajmie, to pokażę efekt końcowy. Jedyne, co mnie martwi, to to, że te szufladki są dość płytkie. Ale to nic, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Na razie mi się podoba. Fajnie, bo zajmuje mało miejsca. Jest dość ciężka, bo ten plastik jest dość gruby. Dobra. W lutym jedno popołudnie poświęciłam na ten obraz. Jestem do niego bardzo zniechęcona, dlatego że są bardzo małe elementy, a farby wcale dobrze nie pokrywają, ale mimo wszystko zmusiłam się do tego, aby coś tutaj podziałać. I zaczęłam wypełniać tutaj te luki, szczelinki. Efektu nie widać, ale tak, siedziałam nad nim. Jeszcze jak widać została mi ponad połówka. Tu są takie drobne elementy, że no nawet ten sam nadruk nie jest dobry. Tutaj wszystko się miesza, łączy, nie wiadomo, które jest do czego. No ale niech ja to skończę, to będę miała już spokój z tym obrazkiem. Jestem pewna, że nie będzie u mnie wisiał. Pewnie włożę go do jakiejś do szafy i niech se tam będzie. Bo wcale mi się nie podoba. Na obrazku był piękny, ładny, kolorowy, a tutaj takie nie wiadomo co. Ale teraz przejdźmy do ciekawszych rzeczy niż malowanie po numerach. Jeszcze jedną rzeczą, jaką zdobyłam, to piękne puzzle z Castorland. 1500 elementów. Są piękne, jasne przede wszystkim. Te kolory nie są takie ciemne, nie ma dużo czerni, więc kiedy je ułożę, to zmienię sobie w antyramie pannę z Ze smokami, bo jest za ciemna. Gdzieś tutaj wstawię zdjęcie, jak ona teraz wygląda. Chcę to otworzyć. Mamy tutaj gołąbki, dziewczynkę ze skrzydełkami i zajączka, jakiegoś głazka. Bardzo mi się ten obrazek podoba. Te puzelki są malutkie. Jeszcze nie otwierałam, ale są malutkie i już widzę, że one nie są takie wyraźne. Wszystko jest takie lekko rozmazane. Tutaj akurat mamy jej oko. Także na pewno dużo czasu mi to zajmie, bo jest dużo, dużo tła, dużo brązów. Nie ma zbytnio takich elementów, które się mocno wyróżniają. Wszystko jest w takich bardzo podobnych kolorach. Ale bardzo mi się to podoba. Także na pewno będę układać. Tutaj mamy, jakie będą wymiary. No dobra. Tutaj jeszcze mamy kawałki, jakie mają puzzle. Strona internetowa. No, ja osobiście wolę tą firmę niż firmę Trefl. Z firmy Trefl są te puzzle źle docięte. Czasami nie wiadomo, czy on tam pasuje, czy nie pasuje i trzeba się domyślać. Z tej firmy nie miałam jeszcze takich problemów. Tutaj jedynym problemem jest to, że te obrazki są takie lekko rozmazane. To jest moja mini maszyna, która, jak mówiłam, się popsuła, bo nie wiąże mi nitki od spodu i nie da się nią szyć. Także mamy tutaj co? Pedał do szycia, zasilacz, kilka bębenków, zapasową igłę i nawlekacz. Tutaj można też sobie automatycznie ustawić, żeby nie naciskać cały czas pedału, to naciskamy i ona sama szyje non-stop. Tutaj w sumie ja nie zauważyłam różnicy żadnej.
Jeżeli chodzi o nawijanie bębenków, tutaj się wysuwało taki patyczek. To niestety, ale to nie działa dobrze. Trzeba ręcznie to nawijać. No i tyle. No ona, wszystko tutaj w niej jest. Jest zapakowana w oryginalne opakowanie, w styropian. Wszystko tutaj jest. Także jakby ktoś ją chciał, bo chociaż, jak mówię, ja nie potrafię jej naprawić i moim zdaniem jest popsuta, ale jakby ktoś chciał, to niech do mnie napisze. Ja w opisie dam maila do mnie. A teraz pokażę, co ja takiego dostałam. A tą maszynę dostałam od mojej teściowej. Jak ja to zobaczyłam, to mówię, <laughs> oj, na pewno jest większa, ale ona waży około 3 kg, więc nie jest, no nie jest taka ciężka. Jest większa, no samo pudełko jest dużo większe. Mamy tutaj kilka ściegów. Ja tam na maszynie nie za bardzo potrafię szyć, ale do moich potrzeb to jest aż nadto. Teściowa sobie kupiła nową, więc to mi mogła bez problemu oddać. Ja jestem zadowolona, bo przynajmniej będę mogła sobie obrąbić materiał naokoło. W sumie tylko do tego mi potrzebne. No. Także fajnie. Nowa maszynka dla mnie. Stara, jakby ktoś chciał, to zapraszam. Dogadamy się jakoś. Będę kończyć już ten filmik. Na miesiąc marzec mam takie plany, aby dokończyć sowę, dokończyć jedną stronę poduszeczki koralikowej, zrobić króliczki i jak najwięcej będzie się dało, bo tak jak mówiłam, jest tam kilka tych obrazeczków. Na pewno jeszcze będzie zakładka na miesiąc marzec. No i chyba będę działać na parze młodej. Bzów nie dotykam. Sama myśl o tym, żeby usiąść do tego haftu, jest dla mnie nieprzyjemna. A co dopiero wziąć nitkę i zmuszać się. To chyba nie o to chodzi, prawda? Żeby się zmuszać do czegoś. Także miesiąc luty nie będzie aż, znaczy miesiąc marzec nie będzie aż taki wymagający. Same małe projekty. Chyba lubię małe projekty. Do dużych nie mam cierpliwości. Dobra, ten filmik na pewno będzie dłuższy, także kończę. Dzięki za oglądanie. Pa!